Wszyscy uważają, że radiologia jest w tej chwili nieodzownym elementem stomatologii, natomiast możliwość interpretacji badań rentgenowskich, zarówno dwuwymiarowych, jak i trójwymiarowych, to jest umiejętność, którą musi posiadać każdy stomatolog i myślę, że tutaj we współpracy pomiędzy Polskim Towarzystwem Stomatologicznym i Polskim Lekarskim Towarzystwem Radiologicznym będziemy w stanie wypracować zasady certyfikowania tej umiejętności. I to jest różnica między specjalizacją a umiejętnością, ponieważ specjalizacja, gdyby była, dotyczyłaby tylko pewnej wybranej grupy osób zatrudnionych przede wszystkim w nielicznych jednostkach specjalizujących się w radiologii stomatologicznej i szczękowo-twarzowej w warunkach akademickich. Natomiast pamiętajmy, że ponad połowa źródeł promieniowania jonizującego w naszym kraju stosowanych w celach medycznych jest zainstalowana właśnie w gabinetach stomatologicznych. A więc nie ma możliwości, żeby ta garstka osób, które poświęciły się nauczaniu radiologii stomatologicznej na etapie przeddyplomowym na uczelniach, opisała wszystkie badania, które są wykonywane w całym kraju. Nie ma też możliwości, żeby radiolodzy lekarscy opisali wszystkie badania. Nas, radiologów lekarskich, jest około 3,5 tysiąca w skali kraju i proszę mi uwierzyć, że nie wyrabiamy się nawet z opisywaniem badań, które wykonywane są w szpitalach czy w warunkach ambulatoryjnych. Jest to czasami nawet kilkumiesięczne oczekiwanie na wynik tomografii komputerowej wykonanej w warunkach ambulatoryjnych. Tak więc zdecydowanie, o ile absolwent kończący kierunek lekarski będzie miał radiologa, który mu badanie opisze, to absolwent kończący kierunek lekarsko-dentystyczny nie ma tej gwarancji, że radiolog te badania opisze, w związku z czym każdy lekarz dentysta w pewnym sensie musi być również radiologiem stomatologicznym.